To później, co zasiewamy tymi myślami, co mówimy do siebie, przychodzi jako zbiór, jako owoc. I po owocach poznajemy to, co sobie pomyśleliśmy. I tak sobie pomyślę, co będę chcieć. Czujesz tę wolność? Ileż razy człowiek sobie nie mógł powiedzieć nauczycielowi, co myśli o nim, nie? I to jest jedność zwana życiem. I dlatego ma wartość, bo życie jest wartością niezbywalną. Przejdziemy do 22 technik. Dobra. Jesteśmy teraz przy księdze sukcesów. Po prostu wypisujcie sobie swoje sukcesy. Naprawdę. Zrobić sobie w telefonie. Moja księga sukcesów. Tylko go ochrzaniłam, a mogłam zabić. Sukces. Naprawdę, tak jest, to jest też sukces, nie? Bo już wiesz, jaka byłaś wkurzona i wiesz, żeby się należało i że byłoby to adekwatne do zdarzenia. Ale jednak, naprawdę podświadomość, ona nie rozumie do końca. Po prostu te programy, to jest sukces, jest sukces, nie? Złamałam tylko dwa palce, mogłam złamać trzy, mogłam cały nadgarstek, nie? Księga wdzięczności. Dziennie staraj się komuś za coś podziękować. I to możesz być ty. Mina mojego męża, jak mu za coś tam dziękuję, to troszkę tak Kasia dziwi, ale ja nie, to jest takie fajne, to coś się nie spodziewaj, to jest podwójna zabawa. I mój mąż, co, ale za co? Ja mówię, no, że jesteś. A w sercu tak, nie? Mężczyźni nie mają problemów z przyjmowaniem. Ja ostatnio pomyliłam kolegę na spotkaniu. Myślałam, że to jest ten, co występował tam na jakiejś konferencji i mówię mu, gratuluję ci wystąpienia. Wiesz co, bo wiecie, że on przyjął wszystkie gratulacje? On przyjął wszystkie gratulacje, moje zachwyty nad jego wystąpieniem. Później siadłam i mówię do drugiego kolegi, ty, ja chyba go pomyliłam. No a to nie, to nie jest ten, nie, to nie jest ten. Kurde, nie. Mówię, Krzysiu, wiesz, ja pomyliłam cię. No tak myślałem, ale wiesz, ja mówię, ale widziałam, że gratulacje przyjąłeś. No jakże, nie? A wiecie, kobieta, nie, pani mnie na pewno z kimś pomyliła. Dlatego ja lubię, jak są mężczyźni na sali, bo to są nasi naprawdę nauczyciele, których mamy przy boku, tylko nie doceniamy. Czasem tak patrzymy gdzieś daleko, a my tu mamy z boku. Jeszcze jak mu powiesz, słuchaj, byłam u Soni na spotkaniu, ona powiedziała, że ty jesteś genialny i że jesteś moim najlepszym. Słuchajcie, co ja wam powiem? Tym bardziej, że to jest prawda. Nie wiem, jak wam to przejdzie przez gardło. Na drugi dzień może was gardło boli, bo ta gula, ten kaktus w końcu wyszedł. Wtedy gardło boli też, jak coś wyrzucimy z siebie. Ja staram się każdego dnia podziękować komuś, albo SMS-em, albo też zespół, rodzinę, tak? Obszary pewności. Na pewno macie coś, co umiecie, potraficie świetnie robić. Coś, co wam wychodzi, robicie lekko i przyjemnie i łatwo. Możecie dać kilka przykładów?
Planujemy.
Planuje ktoś świetnie. Mhm, dobrze.
Rozkminiam matmę.
Rozkminia matmę. Co macie jeszcze? Spaghetti, doskonale. Na razie wymieniacie wszystko to, czego ja nie potrafię. Mhm. Dalej. Bo kto potrafi sobie sam paznokcie pomalować? Na razie wymieniam rzeczy, których ja nie potrafię. No, na przykład. No to doskonale, tak? Kto potrafi pamiętać, że jak masz elektryczną szczoteczkę do zębów, to trzeba ją włączyć?
To jest nasz obszar pewności, nie? Bo ja czasem nie mówię, kurde, coś dzisiaj gorzej myję. Ja <laughs> nie włączyłam, nie? A kto potrafi dobrze gotować w ogóle? A mama też dobrze gotowała? Dlatego często, jak mamy jakiś obszar pewności, to mówimy, no ale każdy umie. Nie! Nie, nie każdy. Albo włosy ktoś umie sobie ładnie ułożyć. Cały czas jadę po obszarach mi obcych. I my cały czas omijamy te nasze obszary pewności jakby, rozumiecie, bagatelizujemy, każdy to umie. A macie coś takiego, że ktoś wam mówi, wow, a to już jest przecież to proste. O, taki jest dobry też test na obszar pewności. Jak ja studiowałam, wszyscy u nas umieją 3-4 języki. Ja naprawdę nie uważam, żeby znajomość 4 języków była jakimś wow, bo wszyscy w moim otoczeniu znają. Wszyscy na studiach znali, wszyscy wykładowcy znali, rozumiecie? Człowiek zapomina, że to, co ma, to jest dla niego oczywiste i proste, to jest jego obszar pewności siebie, zdrowej pewności siebie. Że inni też tak mają, to jeszcze nic nie znaczy, bo akurat jesteś w takim środowisku może. I wypiszcie sobie te obszary, nawet jeżeli będą śmieszne, nawet jeżeli pamiętasz, jak masz wisior, że jak się pochylasz, to żeby się nie strzaskał. Bo ja na przykład nie. Zbliża się Odkryj siebie, więc ja już też jestem tam bardzo. Ale my tam mamy bardzo dużo zasobów niedocenianych. I jak mi ktoś powie, a Sonia, bo ty coś tam, bo ty coś tam, no ja wiem, no ja tam nie mam, tego nie umiem, tego nie umiem, pierdyliarda rzeczy nie mam, ale tu mam 3 obszary pewności. Integracja pewności. Pomyślcie sobie teraz o obszarze pewności, w którym naprawdę dobrze to robicie. To może być zmiana pieluchy, że nie wyrwiesz dziecku nóg z biodra. Naprawdę coś, co robisz i wiesz, że robisz dobrze. Zamknijcie oczy, przypomnijcie sobie, jak to robicie, że to jest takie proste i ty wiesz, że to dobrze zrobisz. Poczuj to w ciele i postaraj się, aby ta emocja tak cię wypełniła od środka. To jest twój obszar pewności. Stań się tym obszarem pewności. Poczuj, jak to jest, bo masz to w sobie. Niech to uczucie, że ja wiem, jak to robić i robię to dobrze i to jest mój obszar pewności, wypełni cię. Macie fajne uczucie wtedy? Jak wam ktoś coś zarzuca, że coś robicie źle albo czegoś nie umiecie, co mówisz? Nie? I wtedy będziesz pamiętać, że ty masz inny obszar pewności, no po prostu to ci nie wychodzi, nie jesteś do tego stworzony. Wyobrażacie sobie mnie na zapleczu apteki, przygotowującą leki na zamówienie. Więc jak ci ktoś coś zarzuca, pamiętaj, to po prostu it's not your cup of tea. To nie jest twoja filiżanka herbaty, po prostu masz to gdzie indziej, tylko znaleźć. Każdy z nas ma takie obszary pewności. Głaski uznania, Berne, jego teoria, proszę bardzo, głaszczemy się ładnie po główce. Ja wiem, że ty myślisz, że to jest głupie, ale twoja podświadomość naprawdę jest przekonana, że ktoś ją teraz bardzo ładnie głaszcze. Osoby z demencją starczą, zaburzeniami świadomości mają nadal prawidłowo działającą podświadomość, czyli oddychają i one mówią do lustra, nie? Bo myślą, że tam ktoś jest. Świadomie ty wiesz, że robisz z siebie pajaca, bo się głaszczesz, ale podświadomość się cieszy, że ktoś cię głaszcze. Akceptacja odczuć. Bo jesteś taka wkurzona, bo jestem wkurzona. Zgódź się z twoim mężczyzną. I co ty się tak czepiasz? No tak się czepiam. Zaakceptuj to. I co się taka wkurzona? No taka, no. Jakby Po co się kłócić, jak tak jest? I tak samo akceptuję to, jak się czuję. Jestem wściekła, no bo jestem. Czasem hormony, czasem coś. Akceptuję to, że nie potrafię. Na dziś nie potrafię. Dobra droga. Ta droga, którą kroczymy, jest dobrą drogą. Jeżeli ktoś z was czytał Wędrówkę dusz, to wiecie, że to naprawdę jest coś na głębszych poziomach. Nie wiem, czy teraz Google Maps ma tak, że zrzuca tego ludzika i tak tam zrzucasz na ulicę i widzisz okolice. Ja sobie wyobrażam, że tak było z nami. I że tam u góry sobie patrzysz, no, bym się gdzieś zrespiła. Ktoś grał w Pokemony? Pokemon się zrespi, nie? Że się pojawia gdzieś. No. No tak by się gdzieś zrespiła, nie? Ta twoja istota ze światła i miłości, którą każdy z nas ma w środku, gdzieś się gdzieś zrespiła, nie? Jesteś takim ludzikiem i nagle ci tam zrzucają. Natomiast tak się zastanowić, że ta droga, którą idę, jest moją dobrą drogą i w tym momencie, w którym jestem, z jakichś powodów jestem. To jest też zdrowe poczucie własnej wartości. 8. Docenianie i uznanie siebie i innych. Uwaga, znowu będzie damsko-męskie. Uznanie prawa mężczyzny do powiedzenia nie. Akceptujesz, uznajesz to nie i naprawdę uznajesz to nie, masz 80% szansy, że on... Dobra, dobra, dawaj. Przetestujcie, nie wierzcie mi, kurde, i nawet jak facet wie o tym, bo panowie też są na sali, to to zawsze działa. Kij z tyłka, bardzo fajne ćwiczenie. Bardzo fajne ćwiczenie, niektórych wzrusza, niektórych śmieszy. Wyprostujcie kręgosłup. Aha. Oddychajcie proszę i wyobraźcie sobie, że on się tam wydostaje. Akceptujemy, że jest tam jakieś napięcie, jest tam coś, co pięknie teraz wydostaje się z naszego ciała. Super. I jak już poczujecie, że on wyskoczył, to można otworzyć oczy. Wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj robimy, są do wielokrotnego następnego użytku. Siew i zbiór. Co siejesz, to wraca. Zaobserwujcie sobie, jakie myśli zasiewają i po czym przychodzi owoc. To czasami jest wcześniej, że my nie widzimy związku. Przetestujcie, idziesz sobie chodnikiem i mówisz cały czas dziękuję. O, dziękuję za to, że coś tam, tak? O, dziękuję za to, że mnie nogi bolą, bo to znaczy, że mam uczucie w nogach i że w ogóle mam nogi, tak? To później, co zasiewamy tymi myślami, co mówimy do siebie, przychodzi jako zbiór, jako owoc. I po owocach poznajemy to, co sobie pomyśleliśmy. To jak się ktoś zachowuje, to tak naprawdę jest jego zachowanie. My nie musimy brać na siebie odpowiedzialności za to, jak zachowują się nasze dzieci, jak zachowuje się nasz mąż. Czyli to jest jego. Ktoś się tak zachowuje, bo to jest jego. On ma jakiś problem i ma prawo mieć ten problem. A drugie to jest moje. Co mi to pokazuje? Jak sobie zadać pytanie, co mi to pokazuje, to zawsze znajdziecie jakiegoś wujka, jakąś ciotkę, jakiegoś kuzyna, kogoś, kto nie jest w rodzie, kto nie jest przyjęty, jakieś cechy, które wypieramy w sobie i nie chcemy tego widzieć. Bardzo fajne ćwiczenie. Nawet jak myślicie, że nie umiecie go robić, zrobimy sobie teraz. Siedzisz sobie po prostu i wypełniasz się światłem. Wyobrażasz sobie, że z góry płynie światło. Wyobraźcie sobie teraz, że od góry płynie światło i wypełnia was.
I poczuj, że po prostu świecisz od środka jak żarówka. I to jest świetne. Przed egzaminem, przed trudną rozmową, masz wejść po podwyżkę, cokolwiek. Spalenie w płomieniu. To jest bardzo fajne. Słuchajcie, zapalacie sobie świeczkę, byle biała. Może być z supermarketu, nie musi być z planety Soni. <laughs> Byle biała. I po prostu siedzisz i patrzysz sobie w płomień. I spalasz w tym płomieniu troski, smutki, żale, pretensje, wkurzenie. O, dziękuję, jak dobrze mieć artystę, malarza, profesjonalistę. Powiedz, dlaczego białe?
Bo składa się ze wszystkich innych kolorów.
Brawo, brawo Agnieszka, brawo. Okej. Patrz, dziękuję Ci bardzo. Ja uwielbiam spotkanie z Wami. Dawanie rady. Mhm. 3 zdania. Dałam radę, daję radę, dam radę. Dałam radę, daję radę, dam radę. Na ból głowy, na wszystko, słuchajcie, rewelacja. Rewelacja. Po prostu powtarzasz, nie wierzysz w to, po prostu sobie to powtarzasz. W czasie przeszłym, teraźniejszym i przyszłym. Tak, 16. O, zamknijcie oczy, zrobimy sobie bardzo ładne księżycowe kołysanie. Też wszyscy to lubią. Okej. Jesteś tu, gdzie jesteś. Podnosisz w wyobraźni głowę, a tam księżyc w kształcie takiego rogala. Widzicie go? Dajcie, powiedzcie tak. Świetnie. Tam jest księżyc, ty jesteś tu. Wyobraź sobie, że idziesz tam do góry, wdrapujesz się na ten księżyc. I jak w kołysce się usadawiasz, masz swoją ulubioną podusię i kocyk. I tam, na tym księżycu, tak jak w ramionach mamy, bo księżyc to mama, możesz się teraz pokołysać. Tak w prawo i w lewo, tak jak najbardziej lubisz. Tak jak czujesz, że twoje ciało lubi. I tak się kołyszesz. Jest tak miło. Jest tak błogo. I tak sobie, o, w takim kołysaniu w ramionach mamy sobie pozostajesz. Są zamknięte oczy, jest oddech. Jest cudowna ulga, która spływa, bo w ramionach mamy księżycowej jest tak bezpiecznie, jest takie zaopiekowanie, jest taka beztroska, jest tak dobrze. Mama cię widzi, mama księżyc zawsze cię widzi i zawsze utuli i wykołysze i powolutku można sobie tutaj wracać. Kocyk wziąć z sobą i poduszkę, bo szkoda, bo to twoje ulubione. Mhm. Tak już jest. To jest bardzo niepolskie. Ja przez 3 lata mieszkałam w Czechach i Czesi mnie tego bardzo ładnie nauczyli. Na początku mnie to mega dziwiło. No tak już jest, no. A jak to już? No tak już jest. No po prostu tak już jest. Ale co ja go muszę zmienić? No naprawdę udało ci się to przez tyle lat?
Kobiety na Śląsku głośno mówią. Godają, sorry, no. Role będziemy to duś, szterowo mnie będzie. I mój mąż, jesteśmy 25 lat razem i on cały czas, Sonia, ale nie krzycz, ja cię słyszę. Jestem tu obok. Nie? Ja ostatnio mówię, słuchaj, ty mi to całe życie powtarzasz, czy jest jakaś poprawa? On mówi, nie, mówisz jeszcze głośniej. Właśnie, no, tak już jest. 18. Źreniczki i ich odmiany. To znacie zaakceptuj siebie. To jest bardzo dobre na zdrowe poczucie własnej wartości. Ktoś nie ma książki Zaakceptuj siebie, to niech nie podnosi ręki. Tam jest na stoisku. To jest na stoisku i tam jest to ćwiczenie źrenic, czyli patrzysz sobie w oczy i powtarzasz kocham cię. Natomiast to wcale nie jest takie proste, nie jest i można sobie tam różne wariancje robić. Można się ćwiczyć patrząc w oczy dzieci swoich i ogólnie jak ludzie się kłócą, to nie patrzą sobie w oczy. Nie wiem, czy zauważyliście to. Łap jego spojrzenie, łap jego wzrok. Będzie ci łatwiej go przekonać, tam, bo wiecie, my zawsze tam mamy te nasze... I naprawdę patrzcie sobie w oczy w lustrze, ale nie po to, że... Ja się coś wypatrzę, nie? <laughs> Tylko patrz sobie w źrenicę, w te czarne punkty i po prostu i tam patrz. Jak nie masz jeszcze śmiałości powiedzieć kocham cię, to po prostu sobie tam patrz. Jeżeli jest wam trudno powiedzieć ja jestem, nie wiem, coś miłego, dajcie jakiś przykład.
Jestem wspaniała.
Jestem wspaniała. Gdybym nie potrafiła tego powiedzieć, to bym robiła tak. Ona, Sonia Szramek-Karcz, jest wspaniała. Że ona tam, ona, nie? Potem bliżej. Ty, Soniu Szramek-Karcz, jesteś wspaniała. Już prawie pod czoła, nie? Dobra, ja, Sonia Szramek-Karcz, jestem wspaniała. Jak sobie zrobicie taką gradację w tych afirmacjach, to one przejdą, przełkną się. No i co z tego? 20 to jest też bardzo fajna technika. No i co z tego? Na poczucie własnej wartości. No i co z tego? Jakby ludzie mówią różne rzeczy. No i co z tego? No nawet jeśli popełniam jakiś błąd wychowawczy, nie mówimy tego drugiej osobie, bo ona się zapali, ale takie masz w środku, no i co z tego? 21. Odczuwanie wolności. Dalaj Lama, jak wyszedł z więzienia, powiedział, że on ani jedne, w głowie to on miał cały czas wolne myśli. Możesz sobie myśleć, co chcesz.
Wizualizować, co chcesz.
Wizualizować, co chcesz. Naprawdę. To jest ta... I tak sobie pomyślę, co będę chcieć. Czujesz tę wolność? Że i tak sobie możesz pomyśleć, co będziesz chcieć. I to jest poczucie własnej wartości. Są tu nauczyciele, zanim po nich pojadę? Wtedy już się nie przyznają. No też jestem nauczycielką, że tak powiem, z pierwszego wykształcenia i to jest przykre, że tak po nas jadą, no ale widocznie czym żeśmy sobie zasłużyli. W każdym razie ileż razy człowiek sobie nie mógł powiedzieć nauczycielowi, co myśli o nim, nie? No prawie nigdy, no, ale patrzcie, i tak sobie człowiek myślał, że jest nie?
To jest wolność. Część i całość. I to jest piękne, sobie zrobimy na poczucie własnej wartości. To dzisiaj też usłyszałam, że my jesteśmy całością. I sobie zrobimy teraz na to ćwiczonko. Dobrze? Takie na 22 technikę na zdrowe poczucie własnej wartości. Weź kilka oddechów, można wyprostować kręgosłup. Teraz poczuj, jak oddychają twoje płuca. Pięknie. Poczuj, jak oddycha twoje serce. Bardzo ładnie. Poczuj, jak oddycha żołądek. Ślicznie. Poczuj, jak oddycha brzuch. Bardzo ładnie. I teraz wdech do nóg. I teraz wdech jeszcze raz do całego tułowia. Ślicznie do dłoni. Całe ręce też oddychają. I głowa. Ślicznie. I teraz zobacz, jak wszystko, co żyje na tej ziemi, też oddycha. Osoba, która jest obok ciebie, przed tobą albo za tobą, też oddycha. Połącz się w tym oddechu. Cała ziemia, rośliny, wszystkie zwierzęta, które po niej chodzą, też oddychają. Gleba oddycha. Poczuj, jak wszyscy biorą wdech i wydech. I ptaszki, i zwierzątka, i wszyscy ludzie, którzy teraz są na tej ziemi. Wszystko, co żyje, bierze wdech i wydech. Pięknie. Unieś się troszeczkę, wyobraź sobie, że tak się unosisz nad ziemię i patrzysz, że to wszystko, co żyje, jest w jednym wdechu i wydechu. To wszystko jest jedna całość, bo oddech jest życiem. Pięknie. I to jest ta jedność. I to jest jedność zwana życiem. I dlatego ma wartość, bo życie jest wartością niezbywalną. Bo energii nie można zniszczyć, ona się tylko przekształca. Piękny sygnał na zakończenie. To jest ta całość. Cały wszechświat z nami współgra, wszystko do nas mówi, wszystko nas prowadzi. Tylko poczuć, że jest całością i dać się prowadzić. Brawo dla Was. Och. O.
Książka Zaakceptuj siebie pomoże Ci poczuć, jak życie staje się prostsze, gdy wchodzisz na kolejne poziomy akceptacji siebie, ludzi i świata. Kliknij w link w opisie i dowiedz się więcej o książce Zaakceptuj siebie. Zapraszam również po audiobook.